Okej, witam was w nowym moim Let's Playu. Będzie to <clears throat> Let's Play Pro Cycling Manager dwa tysiące jedenaście. Jak widzicie, mam Liquigas. Zaczynam od Paryż-Nicea, bo tak, Tour of Australia skończyłem, ale zacznę tu. Okej, więc pierwszy, znaczy już wybrałem tam tych z wszystkich i zaczynamy nowy, cały etap, etap i wyścig. Seria będzie się ukazywać co weekendy. Na pewno będzie ten dla wszystkich, co spodoba się. No wszystkim się spodoba, fanom <laughs> kolarstwa. No tutaj niestety, ale się będzie zacinać na ładowaniu, choć nie wiem, czy zaraz poczekam. Jest, dobrze. A więc dobra.
Profile of this race is quite flat. Expect a fast pace from the peloton.
Jest, jest. Jak widzicie, mam tutaj w miarę takich dobrych Sagan, Os, Nibali, Basso. No, czyli będę głównie tymi rywaliz-, znaczy będę z, e, nimi <clears throat> walczył o najlepsze miejsce. Oczywiście Basso jest moim jakby głównym do całego, ma najlepszy ten. Dlatego po prostu wybrałem taki dość całkowicie dobrze zbudowany.
He's launching an attack. There's not much hope in it succeeding, but at least his family gets to see him on T V.
Ma bardzo dobrych górali, zjazdowców, ma sprintera, osa dobrego.
One rider is looking to give attack the slip.
Sagan jest taki, powiedzmy, uniwersalny. A więc wyczu-, wysuwam swoich zawodników, swoich całych na czoło. Czekam na wszystkich, niech przyjadą, a później weźmiemy jednego naprzód i przyspieszymy, bo nie ma tego sensu. Filmować, <laughs> filmować jakby nie tylko ten. Tutaj są jakieś ucieczki. <laughs> Zablokowane.
He's brought from the back like a greyhound.
Dobrze. O, nie no. A, ten sam ruszył. To jest taki dość płaski etap, więc mamy, myślę, że tu os sobie ten, oczywiście mam problemy ze sprintem. Mam nadzieję, że jeśli ci, co oglądają, podadzą jakieś rady. No, znowu przyblokowane. O, jest os.
That's really a punchy attack.
No to jakiś, o, no właśnie, dobrze.
The escapees have surrendered.
Niech to prowadzi.
The pack gave them no chance.
A więc spokojnie można przyspieszyć lekko.
It's an attack!
No. Choć ewentualnie ja tu nie będę walczył o sprinty. Tak, jak będę walczył jedynie tutaj o pierwsze miejsce. Tu mamy metę ten, tak, to już tu, o, to chyba już powinni odpuścić. Nie wiem. No a właśnie, a nie, jeszcze powoli, no są powoli. Mamy nasz zespół cały na przodzie, zaraz kolejne ucieczki się zrobią, ale póki jeszcze jeden mój prowadzi. Będziemy tak, jeden prowadził oczywiście na sprincie, takim etapowym. Jeden będzie prowadził, wszyscy za nim. No, jakoś próbujemy do, dojechać do mety swoim pociągiem, tak zwanym. Oczywiście kola, fani kolarstwa wiedzą, co to pociąg. No i spróbujemy zesprintować, ale mam problemy z tym właśnie z kursorem wysiłku i później z tym sprintem, takim strzałką i sprint do tego, podążaniem. Nie wiem, ja na razie stosuję tutaj, że y, nieograniczona zmiana i krótka zmiana. Tak wygra-, udało mi się wygrać ostatnio. Czasem właśnie mi się udało wygrać. No dobrze, tutaj już ma mało. W dodatku napoje, no napoje gdzieś przy sześćdziesięciu kilometrach. Żybę do mety. Jeło. Tak. Jakie się słabe. O, już nie? Jeszcze się trzyma. Czy tu ktoś mi... Chwilę. Os, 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 os. No nic, trzeba patrzeć. Jak to nikogo nie ma. Okej. Mamy... O, no to już powoli, powoli, ale kogoś wybierzemy. Łaskę dasz, może być. W miarę. Mam nadzieję, że tu żadnej góry nie ma. Nie, zaraz będzie zjazd. No dobrze, w sensie ciężko się dochodzi na, znaczy lepiej na górze nie za często napoje nie ten, lepiej na zjazdach, bo wtedy lepiej dojdzie do grupy z tymi napojami, a tak to ciężko na górze będzie.
They really are moving. The pack can't get strung out too far, or it's going to start breaking up.
No jeszcze trochę, jeszcze trochę.
There's now more than a minute between them.
Trochę nam się wmęczy, ale spokojnie. Dobra, zaraz zmienimy. Szmyt. Śmieciu, śmieciu. Polak. Pokazujemy. Albo. Dobrze. No, no. No, os na razie dobrze, niech się czai. Ale spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Mam nadzieję. Ile tu mamy, bo tu nie warto, nie wiem. Minuta pięćdziesiąt. No, no. To nie, spokojnie dojdziemy do, do niego. Tu mamy jeszcze jakąś premię? Mamy. Zobaczymy, no pięknie, już wraca. No więc jest. Zaraz wszystkim się porobię nam pięknie. Dobrze. No więc możemy jeszcze... A niech no pomoże jeszcze.
So this is the last third of the race. Anyone who is gunning for victory has got to make a move fairly soon.
Szyk będzie. Znaczy nie wiem, czy mi się tak do końca uda jeszcze ten szyk stworzyć. Jak mówiłem, mam problemy, <laughs> dlatego... Znaczy pociąg, nie szyk, no. Pociąg, nazwijmy to poziomem. Bo to nie ten. Na pewno tu się zaraz potem wszystko zacznie dziać. Ustawianie się, bo tu dojdą i tamta grupa padnie. Mam nadzieję. Żeby później nie było, że na końcu i ta grupa wygrała. Ale raczej nie sądzę, że z taką stratą. I tu widać, ktoś się mocno... No, tu tylko trzech w ogóle jest. No, myślałem, że więcej. Dobra. Piszmy. Ktoś się ustawił, no. No to pewno sobie odpuścimy już chyba. No tu masz... Nie, Szmyt. Szmyt tu się ustawia jakoś. Dobra, przy trzydziestu lepiej zrobić, bo mówiłem, coś minie. Bierzemy tak. Szmyt już ma. Dobrze. Już powoli ustawiają. <clears throat> Jeszcze tu grupa Gamin, tak, Gamin. Nie, C, C B M. Gamin było. O, tutaj widać się. Ojoj, os, os, os. Os tu właśnie nie ma, os ma być ostatni. No właśnie. Um.
Oj. Chwilę. Sorry. Mam wszystkich pozaznaczonych. Ojej. Teraz. Już. O, niedobrze. Uff. Jak się ustawiają. Nasza trójca. Przodem. Dzielnie jeszcze. O, sos, sos. No, os akurat miał wejście zrobić z przodu, ale mają wszyscy pójść.
There are just fifteen kilometers left.
Nie, ci, no, ci nie. No, a nie, w sumie nie są tak daleko. Jeszcze wszystko może... O! Nasz bohater, który prowadził, ale... Choć chyba regeneracja sił w następnym wyści wyścigu, etapie.
A couple of teams have set themselves up as pacemakers for the pack.
Etap następny jest taka sama zawsze, mimo że tam był mniej czy więcej chyba stracił sił.
They obviously don't have anybody in the breakaway group.
Hmm, tak się lekko obawiam, ale nie wiem, minuta. Nie, ogólnie Huszow. Huszow z gami.
There's now just ten kilometers left.
No tu, no, no. Do przodu, do przodu. No nie, trzeba im pomóc. Oj. Proszę. Hmm. Ojej. O, mm. Ojej. Siły, siły. Coś jest nie tak.
The pack has just reeled in the escape group.
No właśnie, właśnie. Leci os, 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 os. Os na szczęście jeszcze jest cały.
Five kilometers to the finish line.
Ma sobie, no ale Sagan dobrze też. Nibali też są. Dobrze, no tutaj. Niech ci trzej się tu ustawiam jeszcze, kto tu miał być. Ten klik jeszcze Basso by przystąpił, ale... Ojejciu. Ojejciu. Zagapiony.
And they're off! It's going to be very fast.
No. Tu niestety, ale się wszystko posypało. Zrobimy spontanicznie niestety, ale sprint będzie taki niestety niezbyt. Właśnie, no szyk, ale no to będzie raczej niedobry. Dobrze, teraz niech wszyscy.
Się powiedzmy rzucą, ale nie, no to nie było zbyt dobre z moim rozegraniem. Trochę się zagapiłem, ale to takie było monotonne. Oj, już głos. A tu taka grupa. A Kruszor spadł. Ale Sagan, Sagan, no jedyny.
A great victory. He really handled the breakaway well.
Mm. Wszyscy w peletonie mam. Tak, w peletonie chyba wszyscy przyjechali, jednak zaliczył jako peleton.
Riders bringing Verga able to use sheer willpower.
Więc nie będzie tak źle.
The stage was a real sledgehammer.
No tutaj jeszcze nasz. Mm, to mam nadzieję, że w następnym odcinku się poprawię. Będzie lepiej. No, seria będzie kontynuowana.
Here are the race highlights that we've selected for you.
No, a więc tym niestety takim, powiedzmy, niezbyt dobrym początkiem, ale na pewno będzie lepiej w przyszłości. Zakończymy. Więc ja byłem Double, to był doubleGT i do następnego razu, następnych Let's Play Pro Cycling Manager. No, to do zobaczenia.